Tylko jest tak, że jak nie ma pogody, to idę oglądać zdjęcia. Wchodzę do muzeum i przeglądam. Jest ich wielka moc, myślę, że sto tysięcy albo, albo sto dwadzieścia tysięcy. Kiedyś liczyłem i, i wyszło jakoś tak. Więc te deszczowe dni wyglądają tak, że przeglądam zdjęcia i weryfikuję, czy rzeczywiście znam te Tatry, czy, czy nie. I wiele razy wyszło na to, że nie znam. Stąd właśnie Tatrzańska Atlantyda. Z tej niewiedzy, z tej niepewności, z tego, że nie potrafię zlokalizować tego miejsca. Z tego, że zobaczyłem, że na podstawie zdjęć można ułożyć tysiące opowieści, a nie tylko jedną, powtarzaną wielokrotnie na kursach, czytaną wielokrotnie w książkach, w przewodnikach. Atlantyda, teren, który zniknął. Jakoś się zamazał, już nie jest tak czytelny. Opowieść, która kiedyś była żywa, a potem zniknęła. I po latach my ją odnajdujemy, ale chodząc tylko po śladach, bo jej nie widzimy. Widzimy tylko ślady. Ten ląd nie jest już czytelny.
Czasami przeglądając te wszystkie zdjęcia udaje, udaje się znaleźć coś wyjątkowego. Taki mały skarb. Najczęściej to zdjęcie nie ma rewersu, czyli nie jest podpisane. Dlatego nikt go wcześniej nie znalazł, nikt go nie widział. Przeważnie wchodząc do archiwum wszyscy posługują się katalogiem. Jeśli przeglądasz zdjęcia po kolei, jedno po drugim, to bywa monotonne. W pewnym momencie ręka trafia na to jedno, jedyne zdjęcie, czy na te dwa zdjęcia, które są naprawdę warte wszystkiego. Tak jest na przykład z Józefem Fudakowskim, tym botanikiem czy znawcą od owadów, który gdzieś tam w gąszczu omiegów górskich tkwi. To jest zdjęcie, które nie ma rewersu. Nic nie jest wyjaśnione. Trzeba dochodzić, doszukiwać się, kto to jest, gdzie, kiedy zostało zrobione zdjęcie. Tak też jest z kominami strążyskimi. Samo ujęcie jest takie, że od razu przyciąga wzrok. Trzeba się zastanowić, jaki jest temat, bo samo zdjęcie jest niejasne, kryje w sobie jakąś tajemnicę. Dominuje pierwszy plan, gdzie na kominach strążyskich z tyłu, tyłem stoją ratownicy. Na pewno jest jakiś ratownik w stroju góralskim. Wydaje mi się, że po prawej stronie jest Mariusz Zaruski. I właściwie nie wiadomo, po co oni tam są. Dopiero jak to zdjęcie przybliżysz, widać, że oni trenują, trenują sygnalizację, dają znak komuś, kto stoi gdzieś na dole na Polanie Strążyskiej, żeby potem podczas akcji górskiej wykorzystać ten trening i już porozumiewać się bez kłopotu. Tak jest album zbudowany. Chciałbym dać szansę tym, którzy oglądają album, na takie przeżycie, którego ja doświadczyłem. Żeby oni y, mogli każde zdjęcie oglądać bez podsuwania im historii. Stąd te opisy są pod koniec rozdziału. To znaczy przeglądamy zdjęcia, patrzymy, jak to się ładnie mówi w historii sztuki, nieuzbrojonym okiem. Patrzymy niewinnym okiem na to zdjęcie.